Atopowe zapalenie skóry. Wśród chorób przewlekłych o podłożu zapalnym, które przebiegają z okresami zaostrzeń i remisji, jest atopowe zapalenie skóry. Etiologia choroby jest dość złożona.
Atopowe zapalenie skóry jest skomplikowaną chorobą. Ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że to jest choroba genetycznie uwarunkowana i u pacjentów z tą genetyczną podatnością po zadziałaniu dodatkowych czynników środowiskowych dochodzi do powstawania zmian immunologicznych, których obrazem klinicznym są zmiany wypryskowe, te, które widzimy u tych pacjentów. U części pacjentów jest faktycznie defekt genetyczny, zaburzenia genetyczne, które powodują to, że budowa skóry, szczególnie zewnętrznych części skóry, naskórka jest nieprawidłowa, co implikuje tym, że przez ten naskórek łatwiej przechodzą wszystkie czynniki zewnętrzne, toksyny, alergeny, czynniki bakteryjne, wirusowe i w ten sposób wtórnie powodują podrażnienie i rozwój zapalenia, czyli właśnie te wszystkie mechanizmy immunologiczne. Z drugiej skóry, strony ta skóra właśnie nieprawidłowo zbudowana jest nieszczelna, w związku z czym łatwiej przepuszcza przede wszystkim wodę. W związku z czym skóra jest sucha, a jak skóra jest sucha, no to swędzi. Dodatkowo w wyniku też zaburzeń genetycznych jest nieprawidłowa czy niedoskonała, nie, nieodpowiednio wystarczająca synteza naturalnych lipidów, co też powoduje tę suchość skóry.
Przeważnie choroba ta dotyka dzieci. W Polsce co piąte dziecko może być nią dotknięte.
Może się pojawić bardzo wcześnie, bo już w okresie niemowlęcym. Jeżeli chodzi o populację dziecięcą, to choruje od dziesięciu do dwudziestu procent pacjentów. U części dzieci ta choroba z wiekiem zwalnia, czyli jest coraz mniej, e, taka nasilona. Może do piątego roku życia około osiemdziesiąt procent pacjentów już praktycznie pozostawać bez choroby. Natomiast, e, do piętnastego roku życia dziewięćdziesiąt procent pacjentów tą chorobę po prostu jak gdyby eliminuje. Jest to choroba, która ze względu na świąd jest chorobą no, mocno przeszkadzającą w życiu. No, ci pacjenci, jeżeli nas swędzi, to oczywiście zaczynamy się drapać. Jak zaczynamy się drapać, to się robią przeczosy, to się robią rany, to się robią strupy. E, Ponieważ dotyczy różnych okolic ciała, to wie-, jed-, niejednokrotnie te zmiany są bardzo widoczne, więc pacjenci się czują stygmatyzowani, zwłaszcza że wyobraźmy sobie osobę dorosłą, która ma, ma zmiany w pachwinach i która musi nagle się podrapać przy rozmowie z pracodawcą, więc e, jest to choroba naprawdę, która bardzo utrudnia życie i niestety, ale te osoby często, e, się wycofują z życia i zawodowego, i rodzinnego i może to rodzić wiele dramatów.
Leczenie atopowego zapalenia skóry wywołanego przez alergeny występujące w żywności wymaga wyeliminowania z diety źle tolerowanych pokarmów.
Trzeba zwrócić uwagę, żeby tego typu dzieci z takimi zmianami nie jadły takich produktów jak orzeszki, jak soja, jak ryby. No niestety, ale to są produkty silnie uczulające. No to zarówno dotyczy dzieci, jak i, jak i młodzieży, jak i osób starszych. Natomiast trzeba podkreślić, że w atopowym zapaleniu skóry w Jak gdyby takiej etiopatogenezie jest dosyć istotne właśnie to, to, to uczulenie pokarmowe, natomiast u osób starszych i u starszej młodzieży zdecydowanie się podkreśla rolę tych alergenów powietrzno-pochodnych, czyli na przykład roztocze, kurz, sierść zwierząt. No musimy dbać o to, żeby w takim środowisku nie było dywanów, nie było firan, nie było kap, czyli wszystkie te tak zwane kurzołapki, żebyśmy nie jeszcze dodatkowo tego pacjenta nie stymulowali do wytwarzania tej, prawda, alergii, nieprzyjemnych zmian, które pacjenci mają na skórze.
Gdy dziecko w domu choruje, choroba dotyka całą rodzinę. Trzeba pilnować diety, przestrzegać zakazów.
Niestety A Z S jest taką chorobą, która w zasadzie dotyczy całej rodziny, dlatego że jeżeli mamy dziecko chore na A Z S, to również matka musi się zwalniać z pracy, rodzice są niewyspani, więc tak naprawdę z tym dzieckiem choruje cała rodzina, ale nie tylko z dzieckiem, bo jeżeli mamy osobę dorosłą, która ma ciężki A Z S, to również emolientowanie, czyli smarowanie kilka razy dziennie, co jest bezwzględnie wymagane w każdym typie A Z S u, no, gdzieś angażuje rodzinę, prawda? Na pewno jak gdyby są to, są to pacjenci, którzy zdecydowanie niestety, ale dużą ilość środków finansowych wydają na swoją chorobę, bo na emolienty, na na przykład ubrania nie, absolutnie unikać powinni pacjenci wełny, mogą nosić tylko ubrania bawełniane. No wszystko to, co ich otacza, musi być dostosowane do tych pacjentów, w związku z czym no, cała rodzina gdzieś tam jest podporządkowana temu pacjentowi.
Jestem bezrobotna i utrzymują mnie rodzice. To utrzymanie jest bardzo drogie, ponieważ kremy, maści, lekarze, to jest konieczne, bez tego nie da się żyć. A i tak ta pomoc to często zbyt mało i mimo tych wydanych pieniędzy, mimo tych starań, mimo nieprzespanych nocy, terapie zawodzą, a lekarze rozkładają ręce i powtarzają, musisz z tym żyć, ale nie da się tak po prostu żyć bez tej pomocy. Jeśli chodzi o perspektywy, to jest zdecydowanie lepiej niż było kiedyś, ponieważ na rynku jest dostępne bardzo wiele produktów i leków, ale żadne z nich nie gwarantuje poprawy czy wyleczenia, ponieważ choroba jest przewlekła.
Niestety medycyna nie potrafi dziś tej choroby wyleczyć, ale potrafi ją kontrolować. Podstawą leczenia jest stosowanie emolientów, takich, które uszczelniają skórę, nawilżają, uzupełniają naturalne lipidy.
W zależności od poziomu nasilenia zmian skórnych włączamy bądź leczenie miejscowe przeciwzapalne, a w najcięższych przypadkach włączamy leczenie systemowe. Gdzieś po środku jeszcze jest fototerapia, którą możemy stosować u pacjentów i najmłodszych, i, i, i dużo starszych.
Jeżeli nie jest to zbyt duże nasilenie zmian, to praktycznie podstawowym leczeniem są glikokortykosterydy i inhibitory kalcyneuryny. U większości pacjentów przy niedużym nasileniu zmian leki te potrafią kontrolować chorobę. Natomiast tak naprawdę podstawą w ogóle leczenia praktycznie każdego atopowego zapalenia skóry jest emolientowanie, czyli to są różnego rodzaju preparaty, z reguły preparaty apteczne, które poza ceramidami, cholesterolem, różnego rodzaju mocznikiem, różnego rodzaju innymi produktami, które to są produkty, które po prostu pomagają nam Jak gdyby zre-, odnowić barierę skórno-naskórkową, czyli ta cała bariera, która jest zniszczona, która jest nadwyrężona u pacjentów z atopowym zapaleniem skóry, to leczenie pomaga tą barierę jak gdyby zrenomować.
Nadzieją dla pacjentów na długą remisję choroby są leki biologiczne. Niestety nie są one jeszcze refundowane w Polsce.
Jest lek, to jest lek, który jest inhibitorem receptora interleukiny czwartej, interleukiny trzynastej, który zapobiega no, ciężkiemu rozwinięciu się, się atopowego zapalenia skóry, jak również można powiedzieć, że zalecza atopowe zapalenie skóry, bo niestety jeżeli ktoś ma to atopowe zapalenie skóry, to nie możemy mówić o całkowitym wyleczeniu, natomiast możemy mówić o tym, że pacjent może normalnie funkcjonować w trakcie tego leku. E, oczywiście to są leki, które są zarejestrowane, natomiast niestety, ale w Polsce nie mamy do tej pory programu lekowego, w którym byśmy taki lek mogli pacjentowi zaoferować. To są leki, które możemy dawać pacjentom od dwunastego roku życia. One taką mają rejestrację, natomiast w tej chwili trwają, właściwie są na ukończeniu badania, które, e, no, mówią o tym, że ten lek będzie prawdopodobnie również zarejestrowany dla dzieci od szóstego roku życia.
Organizacje pacjenckie stanowią podporę dla pacjentów, służą wiedzą, edukują, tworzą wspierającą się wspólnotę.
Atopowe zapalenie skóry to jest taka choroba, która y, wymaga obserwacji, wymaga roz, y, rozmowy. Y, sama diagnostyka, czyli żeby postawić diagnozę atopowym zapaleniem skóry, y, też nie, y, nie mamy żadnych narzędzi pomiarowych, nie mamy testów. Generalnie y, to opiera się na, y, na sprawdzeniu tak zwanych większych kryteriów y, objawowych oraz na wywiadzie rodzinnym, więc y, tak według mnie taka wizyta pierwsza, która, która daje diagnozę wstępną, no powinna trwać minimum czterdzieści pięć minut. To, co jest w naszym systemie jakby nierealne. W związku z tym chcielibyśmy, żeby ci rodzice, ale też pacjenci mogli uzyskać jak najwięcej informacji o chorobie, o mechanizmach, o właśnie możliwościach terapeutycznych, jakie są dostępne.
Leczenie interdyscyplinarne tej choroby przynosi lepsze efekty. Gdyby istniał taki model, pacjenci czuliby się lepiej zaopiekowani.
Żeby mieć lekarza, swojego jednego lekarza, do którego ma się zaufanie. To, i, a, a, i to moim zdaniem w przypadku atopowego zapalenia skóry to powinien być dermatolog. Natomiast również bardzo ważne jest to, aby w przypadku, gdy jest taka konieczność, korzystać również z porad specjalistycznych alergologów. Często jest tak, że trudno jest, by mieć tego swojego lekarza pierwszego kontaktu do A Z S-u, jakim jest alergolog, w związku z czym bardzo nam w tym momencie zależy aby lekarze rodzinni, którzy mają najczęstszy kontakt z pacjentami, a przynajmniej powinni mieć najczęstszy kontakt z pacjentami, również rozumieli i czuli tę chorobę i znali zasady postępowania. Aby udało się postępować prawidłowo z dzieckiem z atopowym zapaleniem skóry, musi być spójność postępowania pomiędzy właśnie alergologiem, dermatologiem i lekarzem rodzinnym.
Biorąc pod uwagę, że atopowe zapalenie skóry jest chorobą przewlekłą, chorobą na całe życie, edukacja pacjenta i jego rodziny stanowi integralną i bardzo ważną część terapii. Konieczna jest informacja dotycząca przyczyn, leczenia i zapobiegania chorobie. Informacje na temat właściwej pielęgnacji skóry ułatwiają współpracę z pacjentem, poprawiają skuteczność terapii i jakość życia.